Witajcie. Dzisiaj dzień ogłoszenia wyników pierwszej edycji Ogólnopolskiego Konkursu Retuszerskiego. Chciałam wszystkim uczestnikom bardzo gorąco podziękować za wzięcie udziału w konkursie. Oglądaliśmy Wasze prace wspólnie z jury z ogromną przyjemnością. Widać było Wasz talent, pasję i ogrom serca włożonego w ich przygotowanie. Nie było chyba takich prac, zarówno w grupie amatorskiej, jak i grupie profesjonalnej, do których nie mielibyśmy absolutnie żadnych uwag. Jednak to jest pierwsza edycja i głęboko wierzymy, że informacja zwrotna, którą otrzymacie po zakończeniu tej edycji, pozwoli Wam w kolejnych przygotować świetne, profesjonalne prace. Wiem, że bardzo czekacie już na ogłoszenie wyników, także nie przedłużam. Serdecznie Wam dziękuję za udział oraz ogromnie z całego serca gratuluję wszystkim laureatom. Zwycięskie prace, które otrzymały miejsca pierwsze w grupie profesjonalnej i w grupie amatorskiej, zostaną opublikowane w najnowszym wydaniu magazynu Make-up Trendy wraz z artykułem podsumowującym nasz konkurs. Do końca września przekażemy Wam wszystkie nagrody oraz postaramy się udzielić jak najbardziej szczegółowej informacji zwrotnej do Waszych prac.
Mam nadzieję, że z większością z Was zobaczę się już w kolejnych edycjach konkursu. Serdecznie zapraszam. Jeszcze raz gratuluję zwycięzcom i do zobaczenia.